No to przedwczoraj było spokojnie, infekcja kilka dni wróci, a dziś mamy 30 stycznia i to kilka dni zaczyna działać już w PiSie jak zapalnik, bo Kaczyński nadal jest w szpitalu i nawet jeśli medycznie to jest jakaś sezonowa infekcja, to <laughs> politycznie PiS ma dokładnie jeden odruch, jeszcze bardziej nerwowe liczenie wpływów, co dziś właśnie widać jak na dłoni i o tym będzie ten stan faktyczny. Kto dzwoni, kto odbiera, kto ma dostęp, kto mówi w imieniu prezesa, bo to się staje ważne przy takiej przedłużającej się nieobecności. Kto nagle zaczyna pachnieć następnym centrum. Witaj w stanie faktycznym, a jeśli to, co robimy, uważasz za potrzebne, zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał i wesprzyj naszą codzienną pracę. Poza dezinformacją, propagandą i plemiennością. Te trzy czynniki powodują, że jesteśmy kanałem ultraniszowym i takim pozostaniemy, dlatego jesteśmy zależni wyłącznie od twojego wsparcia. Już teraz dziękuję i zaczynamy. Fakty, które są twarde. Rzecznik PiS-u Rafał Bochenek mówi o infekcji, badaniach, obserwacji i o tym, że zakładają, że potrwa to kilka dni. Pewnie tak będzie. Czyli oficjalnie jest uspokajanie. A teraz druga warstwa, istotniejsza, ta, która robi temperaturę. Pojawiają się nieoficjalne informacje o zapaleniu płuc. W wieku senioralnym jest to bardzo mocno niebezpieczne. Nie oznacza to, że życzę człowiekowi Kaczyńskiemu źle. Może to być nawet zapalenie płuc. Nieoficjalnie ma zapalenie płuc, tak brzmią te komunikaty. To jest dokładnie to, nieoficjalnie. No ale my nie będziemy udawać lekarzy. Politycznie wystarczy samo podejrzenie, żeby w PiSie jeszcze bardziej rozkręcił się tryb, a jeśli to się będzie dalej przeciągało. Teraz zobacz, co jest nowe w perspektywie tych dwóch mijających dni i najważniejsze. PiS musiał pokazać, że ma zastępstwo w dowodzeniu. Dlatego pojawiła się informacja, że narady i bieżące sprawy partii mają iść pod przewodnictwem kogo? Kierownika kuwety i bobków kuwetowych tam, czyli Mariusza Błaszczaka. To jest opisywane wprost jako sytuacja, która w partii wywołuje totalny niepokój, bo kiedy władze partii zbierają się bez prezesa, to każdy w środku czyta to oczywiście jako sygnał, kto dziś ma rękę na sterze, co z tego wyniknie. To jest klucz, bo przecież w PiSie nie wygrywa ten, kto jest najmądrzejszy, prawda? Wygrywa ten, kto ma dostęp i potrafi wytworzyć wrażenie, że prezes jest spokojny, a wszystko jest pod kontrolą, a ja to ogarniam, mówi tam gdzieś Błaszczak pewnie. PiS przez lata to był taki system oparty na jednym człowieku. Jak prezes jest na miejscu, wszyscy są jednością, jak prezesa fizycznie nie ma, no to jedność zaczyna być taką dość mocno ekwilibrystyczną sztuką. A za kulisami tej sztuki idzie cały czas test lojalności i to na różnych płaszczyznach. W tym samym czasie pojawia się wątek, który jest idealnie moim zdaniem tabloidowy, ale też politycznie groźny. Telefon Karola Nawrockiego do Kaczyńskiego. Prezydent poprosił o połączenie i rozmawiał z prezesem, który jest w szpitalu.
Chyba Nawrocki nie chce się tym dzielić w PiSie. To nieważne, czy była to rozmowa kurtuazyjna. W polityce takie rzeczy nie są kurtuazją. To jest sygnał, mam kontakt, jestem w obiegu, jestem blisko, ale PiS tego nie eksploatuje, tego telefonu. Teraz uwaga, to zaczyna robić taką psychologiczną robotę w PiSie, bo kiedy prezes jest dłużej poza biurem, no to rośnie waga takich alternatywnych centrów. Klubu, ludzi od organizacji, jeśli prezydent tutaj zagrał aktywnie, no także zaczyna się troszkę bardziej liczyć po prawej stronie Pałac Prezydencki jako miejsce, gdzie można budować pozycję i poczucie takiej osłony. Wtedy można dorzucić drugi element. Kulisy spotkania Nawrockiego z posłami PiS, atmosfera zachwytu, budowanie takiej nowej świeckiej tradycji, emocjonalne granie na dawnych skojarzeniach, to jest miękka władza, nie uchwała, tylko klimat. No i teraz dzieje się rzecz, której chyba cały PiS nienawidzi najbardziej. Następuje rozszczelnienie przekazu, bo oficjalnie co mamy? Infekcja kilka dni bez paniki, a równolegle w przestrzeni publicznej krąży zapalenie płuc, dłużej Błaszczak prowadzi, prezydent dzwoni, kto tam nam ustawia partię i tak dalej, i tak dalej. I to się automatycznie samo nakręca. Każda kolejna godzina bez jasnego wracam jutro, ona będzie podbijać plotkę, a każda plotka podbija nerwowość w środku partii. I teraz esencja tego, co się dzieje w PiSie tu i teraz, dzisiaj, w piątek. Po pierwsze, rośnie znaczenie dyżurnego dowództwa. No bo jeśli Błaszczak trzyma naradę i spina klub, to automatycznie rośnie jego realna władza. No tak to działa. Ludzie zaczynają się do niego ustawiać na wszelki wypadek. To jest w PiSie odruch stadny. Ustaw się do tego, kto dziś rozdaje karty. Dziś, jutro już nie musi, dziś rozdaje. Po drugie, w partii zaczyna się cicha wojna o interpretację. Czy gramy to na spokój i odpowiedzialność, czy na mobilizację, emocje? To jest wojna o model PiSu na najbliższe tygodnie. PiS w opozycji żyje wyłącznie z emocji. Pamiętajmy o tym. A emocje bez prezesa zaczynają żyć własnym życiem. Po trzecie, każdy, kto ma ambicje, albo ma frakcję, albo jest we frakcji, patrzy oczywiście na jedno, czy prezes wróci szybko i przytnie samoobsługę, czy temat będzie się ciągnął i wtedy tymczasowe układy zaczną naturalną koleją rzeczy twardnieć. To jest moment, w którym z lojalności robi się kalkulacja i żeby było jasne, ja nie muszę ci tu znowu opowiadać o nazwiskach, bo ty je znasz, mówiliśmy o nich w tych programach wielokrotnie, typu Błaszczak, Morawiecki, Czarnek, Ziobro. Dziś nie chodzi o to, kto ładniej wypadnie w przekazach medialnych. Chodzi o to, kto w realu ma telefony, ludzi, strukturę, dostęp, zdolność narzucenia narracji i to w sytuacji, gdy prezes jest poza Nowogrodzką. O jego najbardziej aktualnej pozycji wewnątrz PiSu już za moment, bo jeśli to, co na co dzień, kilka razy dziennie tutaj robimy, uważasz za potrzebne, zostaw proszę lajka, zasubskrybuj nasz kanał i wesprzyj naszą codzienną pracę poza dezinformacją, hejtem i plemiennością.
To są trzy takie filary, które nam towarzyszą i przez to jesteśmy niszowi, co oznacza, że jesteśmy zależni od wsparcia naszych widzów. Szczegóły tego, jak nas wspierać, znajdziesz w opisie programu. Jeśli chcesz to robić już teraz, pięknie Ci dziękuję. Pora na dalszy ciąg. Otóż to jest moment, w którym PiS zaczyna, moim zdaniem, zjadać własny ogon, bo im bardziej próbują udawać spokój, tym bardziej wszyscy widzą, że ta partia jest uzależniona cały czas od jednego człowieka i to jest kompromitujące dla każdego, kto przez lata opowiadał o poważnym państwie. Państwo to nie może być folwark, gdzie wszystko stoi, bo kierownik jest na badaniach. I teraz ostatnia rzecz, moim zdaniem najbardziej polaryzująca. To nie jest tylko temat PiSu. To jest w zasadzie temat dla wszystkich, bo PiS przez lata urządzał państwo tak, żeby decyzje przychodziły przez jedną rękę, prawda? Jeden ośrodek, jedną stylóweczkę politycznego funkcjonowania. I dzisiaj, kiedy ta ręka jest poza grą, choćby na chwilę widzimy czarno na białym, jak łatwo zaczyna się chaos narracyjny. Infekcja, zapalenie płuc, Błaszczak prowadzi, Nawrocki dzwoni, frakcje, srakcje, dlatego moja teza na dziś, na piątek 30 stycznia jest brutalnie prosta. Tu nie chodzi o żadną medycynę. Tu chodzi o władzę. Cały czas. Nawet mocniej, kiedy Kaczyńskiego nie ma. Władza w PiSie zaczyna przechodzić z jednej osoby w system awaryjny, a system awaryjny w tej partii zawsze oznacza jedno. Więcej paniki w środku i więcej agresji na zewnątrz, więcej niestabilności, także tej komunikacyjnej na zewnątrz. Widzicie to, słyszycie. Po co? Po to, żeby przykryć nerwy. Pytanie do ciebie na koniec. Czy twoim zdaniem PiS w ogóle jest w stanie funkcjonować jako normalna partia, jeśli takie epizody będą się powtarzać, a mogą się powtarzać, bo Jarosław Kaczyński ma tyle lat, ile ma, czy też to jest konstrukcja, która bez prezesa zacznie się po prostu rozjeżdżać od środka? Na teraz to wszystko, a jeśli chcesz dostawać takie analizy, zanim wszyscy będą się rozkręcać w jedną albo w drugą stronę, ale nie w stronę stanu faktycznego polityki i polityków, to subskrybuj nasz kanał i włącz dzwonek. To był Stan Faktyczny. Jak zwykle jeszcze nie kończymy. A nie kończymy, bo dziś o 21:00 na żywo spotkanie z profesorą Ewą Pietrzyk-Zieniewicz, politolożką, psycholożką i psychoterapeutką. Mam nadzieję, że z nami będziesz. W opisie tego programu znajdziesz linki do aktualnych stanów faktycznych. Jeśli ten Ci się podobał, proszę polub go, udostępnij znajomym, zasubskrybuj nasz kanał. Wspominam delikatnie o wsparciu, bo działamy wyłącznie dzięki Wam jako mega niszowy kanał odnoszący się do stanu faktycznego polityki i polityków. Zapraszam na 21:00 i do zaglądania na nasz kanał, bo czekają te najnowsze stany faktyczne, a myślę sobie, że większość z Was jeszcze nie miała okazji ich zobaczyć. Dzięki, do zobaczenia.